Dobrze, więc komu w drogę, temu, temu tradycyjnie kopa w pewną część ciała oczywiście. Dokładnie. Czyli tak, mniej więcej, nie wiem, czy, czy będzie widać. Widać czy nie widać? Dobrze, więc spoko, widać, dobrze. Więc tu są takie fajne obrazy. Podobają mi się te właśnie okna, tak jak w kajucie na, na statkach i te sprawy, więc fajnie tak to wygląda oczywiście. Do widzenia, pozdrawiam, pozdrawiam, dzięki, pa, pa, cześć. Mhm. Dobrze, więc, więc fajnie, fajnie. Dobrze, tu jakieś jeszcze widać dobitki lub nie, niedobitki są. Te faktycznie ma malowidła są cool, są fajne, więc po prostu yy, miło jest, że właśnie mogłem się skutecznie tutaj poukrywać przez ten czas taki fajny. Pogoda na zewnątrz może być taka sobie, a nie inna, a tutaj no wiadomo, w barze to, to w barze. No, więc, więc super. Może tutaj częściej po prostu będę przyjeżdżał się ukrywać przed państwem polskim, skoro państwo polskie mnie, mnie chce pojmać, złapać i te sprawy. To stylowo tak wygląda. Naprawdę jestem pod wrażeniem, więc jeśli państwo polskie chce mnie złapać, no to muszę robić coś innego. Dobrze. Dzięki.